Siema. Dzisiaj w odcinku testujemy pracę górnika, czyli coś podobnego jak Minecraft, ale tutaj macie rudy i hajs normalnie zostajecie, tak mi się kojarzy. To co, ja klikam pobłądź i widzimy się na pracy górnika. Jesteśmy na pracy górniku, tak się zaprezentuje. No, widziałem taki ser na takim innym serwerze ten, ten górnik. Tutaj się znajduje. No i co? Wchodzimy, wchodzimy. Zobaczymy, tu też powinno się wejść, tak mi się zdaje. Aha. To, to zajebiście. Nie no, coś, coś chyba nie, coś nie do, niedopracowane to chyba. Dobra, no to co? A tu, o to jest, dobra, kum, kumam, bo to, to jednego gościa. Rozpocznij pracę, dobra, zobaczymy, ile zarobię. Kuba dla Polski, ble ble. Rozpocznij pracę. Samouczek mnie to nie obchodzi, bo ja wiem, co to się robi, bo... Dobra, wchodzisz do windy, tutaj chodzisz, bo trzeba się przebrać.
Tak, za, za kleszczu.
Wchodzisz. O, pa, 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 E. Pa, ubrania. Jeszcze helm, gdzie jest helm? Tu chyba. Tu? Nie ma hełmu? Co kurwa? Chujowe te ubrania. Kurwa, co on tak... Kurwa, przecież hełmy powinny być, gdzie te hełmy? Halo? Może tu w windzie się ubierze, nie wiem. Otwórz drzwi. Tutaj chyba się podchodzi. O, tu, no właśnie. Ja to znam ten skrypt, tę robotę górnika, co no. Eee, dobra, i powinno mieć kill off. Gdzie, gdzie to mam dostać? Halo? Nie, trochę... Nie, nie pamiętam tego. No i co? O kurwa, samouczek. <laughs> Jak mi... Dobra, ee... Wróć. Gdzie to się... Gdzie tu, tutaj mogę? Coś tu kurwa mi nie gra. Jakbym coś zapomniał wziąć. Dobra. Hmm. Coś tutaj mam? Nie no, coś, coś co mi nie gra. Dobra, idę, idę, tam jak się mówi, wjeżdżam na... Idę do roboty, normalnie. Tutaj rozpoczynam, dawaj. O. No i co? E. E. O, pa. Jeb. Dobra, i co? Daję cięcia i widzimy się, jak skopiemy to, bo patrzcie, to... Może auto, nie, autokicker chyba by nie działał.
Jep. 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 No fajnie, fajnie. No to pamiętam. I tam będziesz podkładać. Ten. Dobra, ja dam ci chyba cięcie, czekaj. Bo to jest nudno będzie oglądać. Jak to będę, kurde, siekał to. A to jest procent, o ja pierdzielę. Ty. Trochę. trzy procent. Kurde. Ty, ty zajmij mi trochę, co no? A już jest trzecia minuta odcinka, ty nieźle. Hmm. Hmm. Nie no dobra, ja cięcia robię. Widzimy się, jak wykopię sto procent, dobra? Widzimy się. Jestem przy dziewięćdziesięciu procentach i jakby coś się zepsuło i nie mogę brać, nie mogę dać, no coś się zepsuło sobie, nie mogę dalej kopać.
I co, jak idzie?
Nie wiem, czy tą butlę muszę mieć.
Co ty gadasz?
No serio. Nie wiem, może, może kasa, bo ja ten ile tam wykopałem.
Ja pierdolę. Nie wierzę.
Widzia-, widzowie, zobaczcie. Tutaj doskończyłem i nie mogę dalej wykopać, rozumiecie? Rozumiecie to? I co? Nie ma E, nie ma nic. O, nie pocałuj mnie w dupę, nie ma nic, nie ma nic, no to kurwa. Dobra, zobaczymy. Skończę robotę, jeśli nic nie będzie, to ja to zgłaszam i niech ten skrypt naprawią. I może to butlę wam mieć? Butlę? Niech wam mi tutaj to butlę. Wróć i zakończ pracę. What is this, what is this? Eee, no. Sp-, sprawdźmy, sprawdźmy co, co się będzie. I, i, i. Czy dostanę jakieś pieniądze? Mam obecnie gotówce ile? Eee... O, mamy! Okej, okej, okej. dwieście dwadzieścia trzy tysiące. Ile pracowaliśmy? Już wam mówię, ile przepracowaliśmy, aby dostać tyle kasy. Zaczęliśmy, powiem ile minut temu. Dokładnie zaczęliśmy ponad godzinę. Czy to jest opłacalna praca?
Po, po, no godzinę, równo godzinę. Czyli dwieście dwadzieścia trzy tysiące w godzinę. Jeśli masz czas i nie przerwiesz tego czasu wykopanie o jakąś godzinę, to to spoko jest kasa, spoko kasa, ale kurde, dam wam, dam wam jakby tą pracę ocenić. No i co? To była praca górnika i jutro w dniach będzie praca z U W albo jakiejś firmy restauracyjnej, co nie? To było na tyle. Liczę, że się wam spodobało i zostawcie tam lajka, suba i siema, cześć, po.